Sebastian Łaźniak, lekarz Cogito Med.
Dominik Krzyżanowski, dyrektor Szpitala Wielospecjalistycznego imienia Gromkowskiego we Wrocławiu. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie dyrektorze. Jesteśmy na forum ekonomicznym. Ekonomia i medycyna często się przeplatają. Jakie wspólne płaszczyzny widzi pan dyrektor między ekonomią a medycyną?
No, bardzo dobre pytanie i bardzo ważne w polskiej medycynie. My staramy się budować kulturę promocji zdrowia. Chcemy, aby nasz szpital był szpitalem promującym zdrowie. To znaczy wprowadzamy wiele działań profilaktycznych, po pierwsze dla personelu medycznego, czyli ludzi, którzy u nas pracując, organizując im badania USG gruczołu piersiowego, USG gruczołu krokowego, USG jąder u mężczyzn, badania w zakresie badań okulistycznych, w zakresie mammografii. Współpracujemy z dużym graczem na rynku w zakresie profilaktyki osteoporozy. Tu z Państwem współpracujemy, bardzo serdecznie dziękuję i to jest świetny projekt oraz w zakresie cytologii, gdzie współpracujemy z Dolnośląskim Centrum Onkologii, Pulmonologii i Hematologii we Wrocławiu.
Bardzo dużo ważnych działań związanych właśnie z profilaktyką. Nowoczesne technologie coraz częściej wkradają się do naszego życia, wkradają się także do medycyny. Jak pan dyrektor ocenia zagrożenia, ale i szanse?
Jestem także pracownikiem naukowym, naukowo-dydaktycznym, jest w zasadzie dydaktycznym Politechniki Wrocławskiej na Wydziale Medycznym, aktualnie na kierunku lekarskim, gdzie prowadzę zakład opieki paliatywnej i tanatologii. I Politechnika jest wspaniałym miejscem, gdzie możemy zobaczyć, jak styka się nowoczesna technika z nowoczesną medycyną. Bez nowoczesnej techniki, bez wsparcia informatycznego, bez sztucznej inteligencji nie ma dzisiaj mowy o dobrej jakości opieki, o dobrej jakości diagnostyki i o skutecznej terapii. Chociażby aktualnie wchodzimy w projekt wojewódzki, który będzie polegał na szybkiej diagnostyce obrazowej neurologicznej przy wykorzystaniu sztucznej inteligencji. Wczoraj uczestniczyłem w panelu dotyczącym sztucznej inteligencji w medycynie i mogliśmy się dowiedzieć o wielu wspaniałych narzędziach wspierających pracę lekarzy i pielęgniarek, które wykorzystują i analizują duże zbiory danych. My także jako szpital, jeden z niewielu w Polsce, jeden z kilkudziesięciu szpitali w Europie jesteśmy i szpitali w Stanach Zjednoczonych, jesteśmy połączeni siecią W tak zwanym projekcie TriNetX, gdzie mamy dostępy do pseudo-zanonimizowanych danych poszczególnych pacjentów, całej historii leczenia, diagnostyki, wyników badań diagnostycznych i terapii. Więc to są niesamowicie duże zbiory, milionowe rekordy danych, dzięki którym możemy prognozować skuteczność terapii, realizować badania kliniczne i projektować następne projekty badawcze.
Wspaniałe rzeczy. System zdrowia jest tak jak ludzki organizm organizmem. Jakie wizje na przyszłość? Jak będzie wyglądała przyszłość szpitalnictwa? Tak w ogóle.
To jest bardzo trudne pytanie i to jest trochę pytanie polityczne. Ja analizowałem wiele założeń reformy ochrony zdrowia, ale uważam, że najważniejszym wyzwaniem dzisiaj, zresztą też uczestniczyłem jako czynny uczestnik panelu dotyczącego zarządzania w sytuacjach kryzysowych w opiece zdrowotnej. No, trochę wiemy, co dzieje się na świecie w zakresie katastrof i w zakresie zagrożeń wojennych. Wojna za naszą granicą, wojna na Bliskim Wschodzie, sytuacja Izrael-Palestyna, no to są bardzo niepokojące informacje i niestety musimy dużo wysiłku włożyć, po pierwsze, żeby przygotować własną infrastrukturę. My rozmawialiśmy jakiś czas temu jednym ze szpitali w Izraelu w zakresie pewnego projektu wdrożeniowego dotyczącego polipragmazji. No, jaką oni mieli konstrukcję szpitala, 3 piętra nad ziemią i 7 pięter pod ziemią, gdzie pod ziemią jest infrastruktura najbardziej krytyczna, czyli blok operacyjny, oddziały intensywnej opieki medycznej, wszystkie serwerownie, magazyny leków itd., itd. No my nie jesteśmy jeszcze na tym poziomie pod względem infrastrukturalnym. Także w zakresie dostaw leków, dostaw materiałów medycznych, dostaw energii, paliwa, wody i tak dalej, i tak dalej. Musimy się do tego przygotować. I trzeci ważny element, no to jest czynnik ludzki, przygotowanie kadry medycznej, lekarskiej, pielęgniarskiej, ratowników medycznych w zakresie medycyny katastrof czy medycyny pola walki. Tutaj po pierwsze musimy wdrożyć do kształcenia przeddyplomowego i podyplomowego elementy takiego rodzaju medycyny. Po drugie musimy przygotować krótką ścieżkę edukacyjną uzupełniającą, być może obowiązkową dla wszystkich pracowników ochrony zdrowia, uzupełniającą Tą wiedzę i te umiejętności wynikowe, które będą niezbędne w sytuacji zdarzeń masowych, w sytuacji katastrof czy w sytuacji działań wojennych. Także rozmawialiśmy o tym, że warto wykorzystać już te kompetencje, które są na rynku, chociażby w zakresie grupy pielęgniarskiej. Pielęgniarka, która ma studia magisterskie, ma specjalizację, de facto ma bardzo dużą samodzielność, którą my w systemie zdrowia niestety nie wykorzystujemy. Nie? Proszę sobie odpowiedzieć na pytanie, która pielęgniarka bada fizykalnie pacjenta w warunkach szpitalnych. Niedawno odezwała się do mnie jedna z moich pierwszych studentek w zakresie pielęgniarstwa, która aktualnie pracuje w Wielkiej Brytanii na oddziale intensywnej opieki neurologicznej. I ona ma bardzo dużą samodzielność. Ona zleca badania obrazowe, analizuje te badania obrazowe, badania laboratoryjne, zleca pewne bardzo skomplikowane procedury medyczne. Ma nad sobą lekarza, tak zwanego superwizora, do którego zwraca się o pomoc w sytuacjach trudnych, sytuacjach krytycznych lub prosi o akceptację pewnej ścieżki diagnostyczno-terapeutycznej, więc te umiejętności i kwalifikacje są tam o wiele bardziej wykorzystywane, co jest skuteczne dla systemu pod względem ekonomiczno-finansowym, ale także pod względem braku kadrowego. Wiemy, jaka jest sytuacja w zakresie wieku lekarzy i pielęgniarek. To nie jest żadna tajemnica, że to są jednak w większości osoby zbliżające się do wieku emerytalnego już lub już wieku emerytalnym, więc o tym należy także mówić i nad tym należy także pracować.
Szanowni Państwo, Forum Ekonomiczne to wspaniałe miejsce, żeby rozmawiać o zdrowiu, bezpieczeństwie i ekonomii. Bardzo Panu dziękuję za rozmowę.
Pięknie dziękuję, do zobaczenia. Ufam, że za rok.
Dokładnie, zdrówka.
Dzięki.
Dzięki.